Witam wszystkich. Właśnie zszedłem na dół i czekam na kolegę Sebastiana. Przyjedzie z synem i jedziemy nad jezioro Orle. Dosłownie dostałem telefon i w ciągu dziesięciu minut się spakowałem. Wziąłem wędki sumowe, jakieś trupki. Jedzenia nawet nie spakowałem. Będziemy jakoś do dwudziestej pierwszej, także krótki taki czas, za cztery godzinki posiedzimy. Także czekam na nich i widzimy się nad wodą. Do zobaczenia. Także dojechaliśmy z Sebastianem i Piotrem. Na co dzisiaj? Na żywca, nie?
Żywiec, tylko żywiec.
Trzeba złowić żywca, nie? Tak jak zawsze.
No tylko.
I będziemy działać na szczupaka. A może jakiś sum zawiesi się. Ja wziąłem wędki sumowe. Piotr będzie tutaj działał. Mamy wiatr północny. Północno-wschodni jakiś. Północno-wschodni wiatr mamy, ty. Nie wiem, czy to jest dobry, ale działamy. Drewno koledzy zorganizowali. No i będziemy siedzieć. To jest siedemnasta siedem, będziemy siedzieć do dwudziestej pierwszej. Także działamy, może uda się coś złowić. Także dwa zestawy mam już wywiezione. Piotr mi wywozi, tam pan sobie wozi też zestawy na trupki. My mamy na żywce, bo udało nam się złowić parę płotek. Te płocie tu biorą w tym rogu, nie? Dobrze, nie? Ja, wiedzi-, ja tak wiedziałem. Także tutaj już wracamy z wywózką. Pogoda jest piękna, no jest super, słońce. Nie jest zimno, spoko. Ja tak samo. Ja mam w sumie też takie podobne, no ale tutaj mam wywiezione na spławik podwodny, a tutaj mam z gruntu żywą płotkę. Zobaczymy. Daleko dosyć, na około sto metrów.
No to chyba było.
Stuwa będzie, nie? Tutaj koledzy mają bliżej sobie wrzucone między trzcinami, pod trzcinami. Jedną wędkę masz tam, nie?
Jedna jest obok.
Jedną, no tak kombinujemy. Mówię, pan też niedawno dojechał, też będzie łowił na trupki. I kombinujemy, czekamy.
Silny mu się pierwszy.
Tutaj Piotr miał branie i coś uderzyło. Spokojnie go holuj. Ale coś tam się ud-, coś uderzyło. No coś tam holujesz. Masz podbierak?
Duży?
Ale ponad pięćdziesiąt będzie, nie?
Mówiłem to, pokazałem mu te trzciny. Tam one siedzą, te trzciny one siedzą.
No te trzciny, jo, jo. No mówię, w tych rogach one będą siedzieć.
No. Dobra, on nie jest, nie jest taki mały wcale, widzisz, dlatego myślałem.
Masz stalówkę ubraną? No to, to dobrze.
Nie, nie, nie.
Nieważne, jest ryba.
Jest sumek ładny. Ten sumek malutszy. Chodź tutaj go tu. Ja nie urwie się.
Dobra, jest. No z pięćdziesiątkę ma, co?
A jest. Jo, pięć dych będzie miał. A i tak do wody, nie? A, no do wody. Do wody go.
Jak do wody zupę zaraz z niego zrobimy.
<laughs> Nie, do wody go.
Jo, na miejscu.
Odhaczaj go, Piotr.
No, muszę iść.
Także taki e, szczupaczek około pięćdziesiąt centymetrów leci do wody. Mamy godzinę osiemnastą trzydzieści osiem. Piotr wyciągnął szczupaka, takiego pięćdziesiątkę. Fajnie, że coś wzięło. Ognisko małe sobie zrobiliśmy. No i czekamy. Słońce zaszło.
Trochę chłodniej się zrobiło, nie?
I od razu chłodnie, nie? Od razu, od razu chłodnie. No i siedzimy, fajnie jest, klimat musi być. Mamy godzinę zaraz dziewiętnastą. Seba będzie wywoził, znaczy Piotr będzie sobie wywoził zestaw trochę ee, inaczej, bo grunt zwiększymy i po prostu, żeby przy dnie ta płotka pływała. Także tak to wygląda, łódka przygotowana. Ciemno, jak nie zapalam światło, to jest kurde dosyć już ciemno. Także od nowa jeden zestaw jeszcze wywieziemy. No i siedzimy. Wywózka była. Siedzimy. Fajnie to niebo, kurczę, wygląda. W miarę.
Kolejna ryba, kolejna ryba u Piotra. To z dziewiętnasta osiem. Ładnie tam szaleje, co?
To może coś większe.
No, ładnie mu trzasnął. No dawaj, fajnie, widzisz, ciemno się zrobiło, one dalej. Co?
O kur, spiął się?
Puścił?
Spiął się.
Nie gadaj.
Żywca ci zerwał?
Kurde. No, płotkę, płotkę ściągnął.
Zerwał żywca, nie ma żywca, patrz, zerwał.
Kurde, ale było, nie? Ja już...
Było, ładnie szarpnął.
No dobra, działamy dalej. Fajnie, że coś się dzieje. No i po tym braniu zerwała się ryba w połowie holu yy, u Piotra. I co, duży było? Mniej więcej?
Nie, mniejszy niż tamten.
Mniejszy. No to taki pięćdziesiątak, może jakiś rocznik podeszedł, ale szkoda, że się wypiął. Ciekawe, ile on tam miał. Ale coś się dzieje przynajmniej u ciebie, <laughs> bo u nas coś pajęczyny tylko na wędkach są.
Amatorzy.
<laughs> No tak. To jest właśnie to, że my się musimy uczyć cały czas, kurczę. Najgorzej. Mamy godzinę zaraz dwudziestą drugą. Pomału będziemy pakować wędki. Nic nie uderzyło oprócz tych dwóch szczupaków. Jeden wyciągnięty, drugi yy, wyczepił się w połowie holu u Piotra. U Seby nic, u mnie nic. Ognisko się, ognisko,
Łowić trzeba umieć.
Łowić trzeba umieć, no.
<laughs> ognisko się dopali i zgasimy to jeszcze wodą. I będziemy pomału zawijać, ale może jeszcze coś uderzy, zanim spakujemy siedzenia. Także na razie się z wami nie żegnam. Zobaczymy, co jeszcze przez te dziesięć minut się może wydarzyć. <laughs> Także sprzęt mamy spakowany, wszystko sprzątnięte. No i tak jak wcześniej mówiłem, dwa szczupaki uderzyły u Piotra. Jeden wyciągnięty, drugi w połowie holu się wyhaczył. A u nas, u Sebastiana i u mnie zero brań, bez kontaktu z rybą. Także tak to wygląda. Z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.